Gość poszedł do kościoła sobie zrobić zdjęcie, jak się modli, rozumiesz? Żeby pokazać, jaki jest rozmodlony. Tak, chodzi o prezydenta Nawrockiego. Słuchajcie, a państwo płaci pieniędzmi Polaków, żeby jakiś fotograf obrócony dupskiem do ołtarza utrwalał rozanielone lico Nawrockiego. W górnym rogu macie napisane Kancelaria Prezydenta R P. Co znaczy tyle, że za tą sesję pod tytułem Jestem kumplem Pana Boga i jak na mnie zagłosujecie, to pójdziecie do nieba, zapłaciliśmy my wszyscy. Panie fotografie, ale taka mała sugestia. Można było zrobić coś bardziej spektakularnego, na przykład jak prezydent Nawrocki leży krzyżem, albo na przykład walnąć storiska w konfesjonale. Pomyśl, jakie to musiało być fajne. Rzecz się dzieje podczas pielgrzymki kibiców na Jasną Górę pod hasłem Ciebie, Boże, wysławiamy. Słuchajcie, no i Nawrocki Boga wysławiał, między innymi z niejakim Tomaszem P., pseudonim Dragon, przeciwko któremu toczy się proces. Miał być już skazany w pierwszej instancji za kierowanie gangiem, propagowanie nazizmu i pobicia. Słuchajcie, kumpel Boga, czyli Karol Nawrocki, na pewno już słyszał z pierwszej ręki, że Bóg mu już to wszystko wybaczył. Zresztą tutaj chodzi przecież o piękne wartości.
Wartości chrześcijańskich, które mówią o miłości, o miłosierdziu, o otwarciu na drugiego człowieka.
Jakie to jest piękne. Na koniec połączyła ich modlitwa pod tytułem Donald Matole. Boże, co ty na to? Boże! Chyba brak mu słów. No dobra, ale teraz poważnie, to już wiecie, po co ta religia w szkole. Żeby wasze dzieci kiedyś przy urnie wyborczej nie miały wyboru, bo inaczej pójdą do piekła. Czy wy też dajecie się nabrać na te religijne szopki prawicy, czy nie? Alleluja, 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 alleluja.